Tabliczka mnożenia, rymów tu moc. Z takim śpiewaniem nauczysz się w mig. Wyniki w głowie zostaną na noc. Mnożenie na zawsze pokocha każdy trik. Raz jeden to jeden, raz dwa to dwa, raz trzy to trzy, no i radość trwa. Raz cztery to cztery, raz pięć to pięć. Z takim początkiem chce się wciąż chcieć. Raz razy dwa, cztery mam w ręce. Dwa razy trzy, sześć, no przecież prędzej. Dwa razy cztery, osiem to sprawa. Dwa razy pięć, dziesięć już się pojawia. Trzy razy trzy to dziewięć, wiesz. Trzy razy cztery, dwanaście, jak chcesz. Trzy razy pięć to piętnaście wnet. A trzy razy sześć, osiemnaście, tak jest. Cztery razy cztery to szesnaście, hej. Cztery razy pięć, dwadzieścia, okej. Cztery razy sześć, dwadzieścia cztery. Cztery razy siedem, dwadzieścia osiem dla kariery. Pięć razy pięć, dwadzieścia pięć w głowie. Pięć razy sześć, trzydzieści, każdy powie. Pięć razy siedem, trzydzieści pięć. Pięć razy osiem, czterdzieści, chce się chcieć. Raz razy sześć, trzydzieści sześć, spoko. Sześć razy siedem, czterdzieści dwa, oko. Raz razy osiem, czterdzieści osiem wpadło. Sześć razy dziewięć, pięćdziesiąt cztery już siadło. Siedem razy siedem, czterdzieści dziewięć, jasno. Siedem razy osiem, pięćdziesiąt sześć, nie gasną. Siedem razy dziewięć, sześćdziesiąt trzy mamy. Z taką tabliczką wszystko ogarniamy. Osiem razy osiem, sześćdziesiąt cztery znasz. Osiem razy dziewięć, siedemdziesiąt dwa, hura! Osiem razy dziesięć, osiemdziesiąt, tak jest. Mnożenie to frajda, łatwiejsze niż test. Dziewięć razy dziewięć, osiemdziesiąt jeden. Dziewięć razy dziesięć, dziewięćdziesiąt spełnieniem. Dziesięć razy dziesięć to sto, sprawa czysta. Tabliczka mnożenia, zabawa oczywista. Tabliczka mnożenia, rymów tu moc. Z takim śpiewaniem nauczysz się w mig. Wyniki w głowie zostaną na noc. Mnożenie na zawsze pokocha każdy plik. Trzy razy trzy to dziewięć, wiesz. Trzy razy cztery, dwanaście, jak chcesz. Trzy razy pięć to piętnaście wnet. A trzy razy pięć, dziesięć już się pojawia. Trzy razy trzy to dziewięć, wiesz. Trzy razy cztery, dwanaście, jak chcesz. Trzy razy pięć to piętnaście wnet. A trzy razy pięć, dziesięć już się pojawia. Cztery razy cztery to szesnaście, hej. Cztery razy pięć, dwadzieścia, okej. Cztery razy sześć, dwadzieścia cztery. Cztery razy siedem, dwadzieścia osiem dla kariery. Pięć razy pięć, dwadzieścia pięć w głowie. Pięć razy sześć, trzydzieści, każdy powie. Pięć razy siedem, trzydzieści pięć. Pięć razy osiem, czterdzieści, chce się chcieć. Cztery razy cztery to szesnaście, hej. Cztery razy pięć, dwadzieścia, okej. Cztery razy sześć, dwadzieścia cztery. Cztery razy siedem, dwadzieścia osiem dla kariery. Pięć razy pięć, dwadzieścia pięć w głowie. Pięć razy sześć, trzydzieści, każdy powie. Pięć razy siedem, trzydzieści pięć. Pięć razy osiem, czterdzieści, chce się chcieć. Sześć razy sześć, trzydzieści sześć, spoko. Sześć razy siedem, czterdzieści dwa, oko. Sześć razy osiem, czterdzieści osiem wpadło. Sześć razy dziewięć, pięćdziesiąt cztery już siadło. Siedem razy siedem, czterdzieści dziewięć, jasno. Siedem razy osiem, pięćdziesiąt sześć nie gasną. Siedem razy dziewięć, sześćdziesiąt trzy mamy. Z taką tabliczką Wszystko ogarniamy. osiem razy osiem, trzydzieści sześć spoko. sześć razy siedem, czterdzieści dwa oko. Raz razy osiem, czterdzieści osiem wpadło. sześć razy dziewięć, pięćdziesiąt cztery już siadło. siedem razy siedem, czterdzieści dziewięć jasno. siedem razy osiem, pięćdziesiąt sześć nie gasną. siedem razy dziewięć, sześćdziesiąt trzy mamy. Z taką tabliczką wszystko ogarniamy.